Hej, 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 witam! Musicie o jednej rzeczy pamiętać, jeśli macie silnik zaburtowy, jeśli macie jakąś łódkę, ponton i tak dalej. Silnik zaburtowy potrzebuje konserwacji. On potrzebuje smarowanka, bo inaczej nie pojedzie. Już Wam pokazuję, o czym mowa. Tak to mniej więcej wygląda. Pierwszy punkt wejściowy, drugi punkt wejściowy smaru. Bardzo dobrze nasmarujcie, on ma aż wyciekać jak teraz. Musicie poruszać, pokręcić nim prawie dookoła. W ten sposób on się rozejdzie po gumkach i gotowe. Nie tylko tu, bo jeszcze mamy z przodu kolibki. Widzicie? Dwa cykli. I one też są ważne. Je też tam trzeba nasmarować. Pamiętaj o tym. Więcej informacji znajdziesz u mnie w Letniej Akademii Pływania. Koniecznie zobacz odcinek Konserwacja silnika. Nie zapomnij, łapka w górę i